Hejka, witajcie, ja jestem Asia i dzisiaj zagramy sobie w taki właśnie park. Coś takiego jak Energilandia, tak to możemy nazwać, dobra. Idziemy sobie tutaj, musimy tam wejść i później pójdziemy na jakąś fajną atrakcję, bo jest ich bardzo dużo. Trochę to ściszymy. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę ściszymy. No dobra, tak jest chyba okej. Dobra, no i tak, tutaj sobie wejdziemy. O, tu się to fajnie tak przekręca. I pójdziemy sobie, w którą stronę? Się w ogóle jakoś to przejść? Nie, musimy iść w tą stronę. Zobaczymy, na którą atrakcję pójdziemy na początku. Którąś byle jaką, którą na początku spotkamy. No tak, tutaj trzeba iść. Jest tutaj bardzo dużo tych atrakcji, także Wam polecam ten świat. Tylko właśnie później pokażę Wam, jak on się nazywa. Na samym końcu już Wam pokażę, jak się nazywa, ale najpierw musicie obejrzeć. Okej, no i tak, tutaj mamy takie coś. Tutaj oczywiście ławki, jakieś ten, ale ja nie mam robuxów, także nic nie będziemy kupywać. Bo jakbym miała, to byśmy mogli kupić, ale dobra. Tu są jakieś schody, czyli to znaczy coś będzie. Aha. Teraz co? Czemu to się zawsze nigdy nie da wsiadać? Chyba trzeba jakoś, nie wiem. O, jedzie już ta kolejka, to sobie tutaj poczekamy. Wsiądziemy do pierwszych wagoników, będzie najlepiej. A tutaj ktoś też czeka. Zniknął. <laughs> Tutaj nie wolno wejść, bo tam się spadnie na dół, no. Pod to właśnie się spadnie, bo już nieraz tak weszłam tam i spadłam. Że co? Ja tu mam? Aha, no nie, dlaczego? Za chwilę to ruszy. Dobra, wchodzimy tutaj. I tu wejdziemy do... O, jest, dobra. Teraz co, to jakoś ruszy, czy o co tu chodzi? No to wygląda. O! Oja, gdzie to jest? Aha, tu. W ten sposób, wow. Dobra, no to sobie pojedziemy do góry. Uj, ale wysokie to, wow. <laughs> Można się tu obracać nieźle.
Wow. XD. A nawet się nie da tego pomniejszyć, żeby widzieć ludka. Ludka. To za niedługo będzie już chyba wysiadka. Albo jeszcze nie. Nie wiem. Dobra, pojedziemy tutaj tym. I pójdziemy na kolejną atrakcję. No i tu będzie już wysiadka. No, mówiłam. Teraz tak, na co by tutaj iść? Pójdziemy sobie w tamtą stronę. Chociaż tutaj nie można tego przyspieszyć. Może tu? Tutaj? Nie. To nie tutaj. Musimy to teraz zamknąć. Czyli, no nie wiem, ale nie mogę tego przyspieszyć. Chyba się tutaj po prostu nie da. Pójdziemy tam na prost. Są w ogóle jakieś sklepy. Czemu tutaj tak gra? Skądś tu musi coś być, jakaś muzyka, ale skąd? To ja nie wiem. A tutaj się już zaczynają właśnie te takie. To tak, pójdziemy sobie, co to jest? Takie dżungla. Do dżungli mamy iść? Ludzie. Po co my do dżungli mamy iść? O nie, noc się robi. W sumie nie lubię za bardzo w Robloxie nocy. Gdzie tu iść? Tu czy tu iść? Wow. Co to jest? Jakieś pistolety. Ja na tym byłam też. I to wam też polecam. O, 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 to jest pontonik. XD. Hop. No, XD. Dobra, jedziemy sobie tym pontonem.
Albo i nie. Pójdziemy na to. Kiedyś na tym właśnie byłam i jest to naprawdę fajne. Patrzcie teraz na to. Wsiadamy sobie tutaj. Klikamy ten przycisk i to nas wyszczeli w górę. I bum! Wyszczela w górę i kręci. Wii! Wyszczela w górę i kręci. Na chwilę się to powinno zatrzymać. Okej. To możemy wysiąść, dobra. Tutaj te ciastka nie działają. Aha, tutaj sobie na to pójdziemy. Co? Co to w ogóle jest? Się da jakoś wsiąść? Nie wiem. Pójdziemy tym chodnikiem sobie tam. Zobaczymy, co tam jest. A tutaj jest to, to sobie od razu na to pójdziemy. Area 52. <laughs> No tu jest to, ale ja tego nie mogę, bo to jest płatne. O, widzicie? 100 robuxów za takie coś. Dobra, idziemy tutaj i teraz tak. Tutaj sobie, o, wsiadamy, klikamy. Wow. XD. I to jest właśnie takie coś. <laughs> Oczywiście w tym odcinku nie przejdziemy wszystkiego, no bo tego jest tak dużo, że jeżeli chcecie kolejny odcinek, żeby zwiedzić kolejną część jakby tego, no to musicie napisać w komentarzu. A jeżeli chcecie, żebym wam przypnęła serduszko, to napiszcie 1, 2, 3 w komentarzu, to wam przypnę serduszko. Dobra. Okej, wysiadamy. No to tak, jeżeli chcecie tą kolejną część, no to wiecie, co macie zrobić. Macie napisać w komentarzu, że chcecie. No i wtedy się spełni.
Okej. Na co tutaj teraz pójdziemy? Co to w ogóle jest? O na to, o tutaj co sobie pójdziemy. Na to właśnie pomarańczowe. To się przechodzi. Co to jest za tabliczka? A, XD. Nie wiem, skąd ta muzyka leci. Z jakichś nie wiadomo mikrofonów. Czy z czego. Dobra, wejdziemy. Oja, ale to jest... Wsiadamy do pierwszego, okej. I za chwilę powinniśmy wyruszyć. I to jest ta pomarańczowa kolejka, patrzcie, jaka ona jest długa tam. O. Tak wygląda mój ludzik. W ten sposób. Dobra. Takie siadełka. Czemu to nie startuje? No, musimy poczekać. O, wreszcie wystartowało. Wow. Ale to jest naprawdę wysokie. To jest naprawdę dużo atrakcji, także wszystkiego nie zwiedzimy, no bo widzicie, ile tutaj tego jest. Także jeżeli chcecie kolejny odcinek, no to napiszcie w komentarzu, że chcecie. Jeżeli chcecie, żebym wam przypięła serduszko, napiszcie 1, 2, 3. Okej, już się przejechaliśmy tym. To teraz... Aha, pójdziemy tam już... Nie. Aha, no tak, tutaj idziemy. I pójdziemy na to tutaj żółte. Na to, tak. To jest też naprawdę fajne. Tutaj też się tak kręci, ale się jedzie na samą górę tam, tak wysoko. Dobra, wsiadamy, klikamy. I patrzcie, to się unosi w górę, a za chwilę się będzie kręcić. O, teraz się będzie to kręcić.
Dobrze. Okej. To się w ogóle zniży, czy to jest ciągle takie samo? Dobra. No to tak, gdzie by tutaj jeszcze można pójść? Albo już zakończymy ten odcinek. No to tak, jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie również mój kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku, jeżeli napiszecie w komentarzu, że chcecie.